Na spotkanie Stowarzyszenia Forum dla Wolsztyna i Powiatu Wolsztyńskiego zaproszono przedstawicieli partii politycznych i ugrupowań działających na terenie naszego miasta i powiatu. Obecni byli również radni Sejmiku Wielkopolskiego, pan Stanisław Piosik i pan Jan Koziołek. Na początku spotkania przewodniczący stowarzyszenia pan Ryszard Strąg przedstawił sprawozdanie z prac zarządu. Ciekawy temat podjął radny Sejmiku pan Jan Koziołek, który prowadzi już rozmowy odnośnie utworzenia w Wolsztynie delegatury Wielkopolskiej Izby Przemysłowo-Handlowej. Jak sam zaznaczył, może to przynieść zdecydowane korzyści dla powiatu wolsztyńskiego, który poszukuje ludzi gotowych tu zainwestować. Delegatura powinna skupiać rzemieślników, handlowców i przedsiębiorców, którzy swojego przedstawiciela powinni mieć w gminie, powiecie i województwie. Sprawa o tyle ciekawa, co kontrowersyjna, gdyż według naszych ustaleń podobne działanie wcześniej podjął pan Marek Świtalski, działający przy Biurze Promocji Powiatu Wolsztyńskiego. Pan Świtalski jest inicjatorem Wolsztyńskiej Izby Gospodarczej. Zdziwiła nas również nieobecność na spotkaniu starosty i burmistrza. Postanowiliśmy zapytać o to starostę pana Ryszarda Kurpa.
To znaczy ja chciałem panu przede wszystkim podziękować za to pytanie, ponieważ dotarły do mnie informacje właśnie te, o których pan mówi w tym pytaniu zawarte. Chciałem tylko wszystkim osobom zainteresowanym powiedzieć, że informacja o tym zebraniu ukazała się w prasie, ja ją zdążyłem przeczytać. Natomiast skądinąd wiem, że pewne osoby miały zaproszenia na to spotkanie, natomiast żeby społeczeństwo było świadome tego, ani burmistrz, ani ja takowego zaproszenia nie mieliśmy i nie można mówić, że byliśmy w tym dniu nieosiągalni. A troszeczkę żałuję. Jak już pan ten temat ruszył, to żałuję z tego względu, ponieważ był tam poruszony również temat, który jest drążony przez pana Marka Świtalskiego dotyczący Krajowej Izby Gospodarczej od 1 czerwca, że jest wola wywołania w Wolsztynie Wolsztyńskiej Izby Przemysłowo-Handlowej. Ja myślę, że pomysły są bardzo dobre, wszystkie, i tak jak tu pani kierownik powiedziała, tak i ja jestem otwarty na każdą propozycję. Należy tylko żałować, że po prostu odbywa się to dwutorowo, czy nawet w wielu przypadkach i kilkoma torami. A wydaje mi się, że nasza obecność na tym spotkaniu, gdyby taka wola była, to można by pewne rzeczy wyjaśnić, ponieważ nie czuję się kompetentny do oceny tego zebrania, bo na nim nie byłem. Natomiast docierają do nas informacje bardzo różne, bardzo sprzeczne i myślę, że również mające wpływ na funkcjonowanie starostwa. A to już jest po prostu rzecz, która bezpośrednio dotyczy mnie, dotyczy członków zarządu. I myślę, że dobrze by było, gdyby takie sprawy miały być w przyszłości poruszane na takich spotkaniach, aby nasza obecność była tam w jakiś sposób zaznaczona. Nie mówię o tym dlatego, że sobie uzurpuję prawa do wszystkiego, Niemniej, jeżeli próbuje się dokonywać jakichś ocen, czy próbuje się mówić o pewnych sprawach dotyczących powiatu, to wydaje mi się, że nasza obecność tam byłaby nawet wskazana. Natomiast przekazywanie informacji, że jesteśmy nieosiągalni, to po prostu, ja nazwę to normalnie, to jest po prostu nieprawda, bo myśmy o tym zebraniu czy tym spotkaniu indywidualnie każdy z nas nie wiedział. Natomiast były osoby zapraszane na to spotkanie, chociażby wiceprzewodniczący Rady Powiatu i dziękuję panu Adamowi Cukierowi, że na tym spotkaniu był, bo był jedynym reprezentantem powiatu na tym spotkaniu.